Dzień dobry moi drodzy. Witam Was na kolejnym naszym spotkaniu. Wybierzcie sobie proszę swoją opcję. Opcja jeden, opcja dwa, opcja trzy. Pytacie mnie, czy, czy możliwe jest w jakiś sposób zrobienie z tego, co tutaj słyszycie w tych horoskopach tygodniowych, bardziej indywidualnego przesłania. Tak, jak najbardziej. Jest to możliwe. Macie w opisie filmu kontakty do mnie. Możecie przesłać mi zapytanie i możemy to bardziej doprecyzować, <clears throat> tak aby to było spersonalizowane, no bo wiadomo, że to wszystko to są czytania ogólne. A, a jak czytania ogólne, no to wiadomo, że one nie będzie to, nie będą ze wszystkimi do końca rezonowały, odpowiadały, nie będzie to spójne. Więc zawsze proszę Was, bierzcie to, co do Was przemawia, a, i co czujecie, że jest Wasze. Ja oczywiście dziękuję za to, że tu jesteście i zachęcam jak najbardziej do kontaktu ze mną. Ok, dobra. A ja mam nadzieję, że tutaj już wybór został dokonany, także zabieram w takim razie opcję trzy, zabieram opcję dwa i przechodzę do jedynki. Ta wasza pierwsza karta, ona oznacza odrodzenie, taką regenerację, oznacza też nowy wzrost. I tu gdzieś u Was kończy się pewien okres takiej, takiej zimy, taki szary okres waszego życia i zaczyna się zupełnie nowy sezon. I tak jak na wiosnę zaczynają wyrastać takie pierwsze pędy, a potem są nowe pąki, które będą się zawiązywały i rozwijały. To tutaj też jest taka wasza, wasza wiosna. A ta wiosna, ten wzrost, ten rozkwit dla każdego oznaczać będzie oczywiście coś innego. A wiele pięknych rzeczy tutaj na Was czeka, jakieś nowe możliwości, nowe okoliczności, czy osoby mogą pojawić się w Waszym życiu. Czasami by, może to wydarzyć się dosyć nieoczekiwanie. A kiedy, ale kiedy to przyjdzie, to otwórzcie się i przyjmijcie. Nie wahajcie się, bo przychodzi naprawdę szczęśliwy i pomyślny okres.
Wiele rzeczy może, które wcześniej nie były możliwe, teraz staną się możliwymi. A drzwi, które wcześniej były zamknięte, teraz się otworzą. Ta karta jest zapowiedzią takiego pozytywnego wyniku. I bądźcie też wdzięczni za wszelkie dobrodziejstwa, za błogosławieństwa, które otrzymujecie lub otrzymacie. A przychodzi pomyślność, nowe możliwości. I bardzo ważne, abyście w to uwierzyli i dostrzegali nawet te najmniejsze oznaki, jak te pierwsze wiosenne pędy, i abyście ich nie podeptali, ani ich nie obcięli, kochani. Dobra, co mamy dalej? No i w końcu następuje przebudzenie z takiego długiego, głębokiego snu. A może gdzieś tam zostaliście odizolowani przez okoliczności, przez znajomych, przez rodzinę. A może nawet wy sami odcięliście się od świata z jakichś powodów, od otoczenia, tak, od ludzi. Może stworzyliście wokół siebie takie gęste zarośla, które miały was przed czymś chronić. A chcieliście się gdzieś tam schować, ukryć. Jednak nawet wtedy śniliście ten swój sen, marzyliście o czymś, pragnęliście czegoś. A ten okres już mija. A i wasza dusza, wy sami jesteście gotowi na to, aby zburzyć te wszystkie żywopłoty, mury, zasieki i uwolnić się, wyjść do świata, stawić się do życia i realizować to, co było wcześniej tylko waszym snem. No i ostatnia karta dla was, kochane jedynki. Następuje tu transformacja, zmiana. Wy się zmieniacie i zaczynają się też zmieniać okoliczności i ludzie w waszym życiu. Może zostaną nawiązane nowe połączenia, wejście w jakieś nowe otoczenie czy nowe społeczności, a może zostaną utkane nowe połączenia już z twoimi bliskimi obecnymi, z rodziną, ze znajomymi czy z osobami z pracy. Może te połączenia będą mówiły też o nowym sposobie wzajemnych relacji, tak abyście się wspierali, a nie kontrolowali czy manipulowali sobą.
Może trzeba podjąć kroki, aby poprawić te relacje, aby zrobić coś inaczej niż wcześniej, aby zachować równowagę i balans w tych relacjach, tak? Aby nie rozdawać siebie i nie dawać sobie wchodzić na głowę, tylko postawić granicę. Bo wtedy jest to sieć, która łączy i która wspiera. Dziękuję Wam serdecznie. To ja mam tyle dla opcji pierwszej. Teraz dwójeczki. To, co Wy widzicie może wokół siebie, odzwierciedla to, co czujecie w sobie. Bo chaos, który postrzegacie lub doświadczacie w tej swojej fizycznej rzeczywistości, odzwierciedla ten wasz wewnętrzny chaos i zamęt. Jeśli rzeczy nie układają się dobrze w waszym świecie zewnętrznym, to trzeba odnaleźć to, co nie działa dobrze we was samych. Więc zastanówcie się nad tym. I wymagana jest tu taka bardzo dokładna samoocena, dogłębne samobadanie. Nie tylko takie ślizganie pobieżne się po powierzchni, a trzeba sięgnąć głęboko, aby odkryć prawdę. Wymaga to oczywiście i czasu, i cierpliwości, i zaangażowania, ale dajcie to sobie. Obserwujcie też swoje myśli, swoje uczucia może w ciągu dnia i zwracajcie uwagę na te negatywne, na to, co niekonstruktywne w tym wszystkim. I zastanówcie się, co jest tym, co wyzwala te myśli i uczucia, skąd się one biorą, dlaczego im ulegacie. Ta praktyka może z czasem pomóc uzdrowić um, i przywrócić tą równowagę w waszym życiu. Więc zaangażujcie się w tą taką refleksyjną podróż w głąb siebie i nie uciekajcie przed tym, co tam znajdziecie, ale zrozumcie, przepracujcie, a wtedy um, inaczej spojrzycie na wiele spraw. I nagrody naprawdę będą większe niż sobie wyobrażaliście. Nastąpi takie odzyskanie spokoju w sobie, a to pomoże też zbudować spokój wokół siebie. A, i na przyszłość będziecie też wiedzieć, w jaki sposób z tymi negatywnymi myślami czy emocjami sobie poradzić, jeśli one e, znów się w waszym życiu pojawią. Dobra? No pięknie.
Kochani, no to powiedziałabym, że pięknie się odradzacie, bo mamy białą różę nadziei, nowe początki. Ta ciemność zostaje z tyłu za wami i wkraczacie może w nieznany sobie krajobraz, w nieznany obszar. Jeszcze jesteście bardzo niepewni, co tam będzie, ale tu jest nadzieja na budowanie lepszego siebie. A może jeszcze jesteście tacy niepewni tych swoich uczuć, emocji, ale to wszystko będzie się rozwijało w dobrym kierunku, jeśli wejdziecie na tę jaśniejszą ścieżkę, jeśli e, będzie chęć pracy nad sobą, nad swoim rozwojem. To zagubienie jest tak naprawdę czymś normalnym w takiej sytuacji, ale jeśli wybierzecie właściwą ścieżkę, to odnajdziecie drogę do siebie samego. Mhm. No i ostatnia karta. Tu powiedziałabym, jest taka dojrzała akceptacja tego, kim jesteś. Widzenie tego już klarownie. Bo każdy ma w sobie, ta karta ma, łączy i brzydotę, i piękno, tak jak popatrzycie. I każdy ma w sobie te jasne i ciemne strony. Właśnie to piękno i brzydotę, zalety i wady. A, i nikt nie jest idealnym. Ale ważne, aby być świadomym tych wszystkich swoich plusów i minusów i chcieć nad nimi pracować. A symbol śmierci to też symbol przemiany, transformacji. To też jest zdanie sobie sprawy z tego, co już wam nie służy, co trzeba odpuścić, co trzeba zostawić za sobą. Powiedziałabym tak w klimacie tej karty, dać temu umrzeć i pochować. I tyle. Tyle, kochane dwójki, co dla Was. Dziękuję serdecznie. I trójki. Ale lecimy ekspresowo. <laughs> Jakoś tak się złożyło. A tutaj gdzieś u Was coś zostanie rozwiązane. Jakby taka nowa strona w książce Waszego życia zostaje przewrócona i mamy tęczę po burzy, wychodzi słońce.
Przychodzi czas na relaks i na cieszenie się życiem, życiem wolnym od tych wcześniejszych może zmartwień i wątpliwości, które przez pewien czas gdzieś tam rzucały cień na wasze życie i może wcześniej tego słońca, tam to zbyt wiele nie było. A spróbujcie może też spędzić więcej czasu na łonie natury. Pozwólcie sobie na takie ugruntowanie uziemienia. Dostrzegajcie też naturę, piękno otoczenia, nawet drobne rzeczy, takie jak promienie słońca, ponieważ to pomoże przywrócić tą równowagę, ale też zharmonizować centra energetyczne, pomóc może uzupełnić jakieś braki ciała, umysłu czy ducha. Należy też odpuścić sobie takie ciągłe gonienie, tempo, załatwianie stu rzeczy naraz, a zadbać o relaks, o trochę wolniejszy porządek dnia codziennego, bo to pozwoli na stworzenie tej harmonii, która jest częścią tego szczęścia, spokoju i spełnienia. No pięknie. I co dalej? Tu jest umiejętność zrozumienia i wykorzystania e, wszelkich doświadczeń życiowych, które zgromadziliście. Jest to pokazane jako ten zamek na waszych plecach. On jest solidny i rośnie z każdym rokiem życia, bo z każdym rokiem życia ta ilość przeżyć czy doświadczeń jest coraz większa, ale też coraz bardziej bogata. Ten zamek to też wasza dusza. Wewnątrz tych takich trwałych murów przechowywane są wszystkie te wasze wspomnienia, myśli, uczucia, ale także wiedza. Bo im starsi jesteście, tym bardziej rośnie ta twierdza życia. I ona jest z wami, dotrzymuje wam towarzystwa, a nieraz też chroni przed bólem, bo już się gdzieś po drodze czegoś nauczyliśmy i wiemy, jak sobie radzić z pewnymi sytuacjami. Um, I to wszystko stanowi podstawę waszego prawdziwego ja i dalszej, dalszej chęci kontynuowania tej życiowej podróży. Okay. I to może być też czas, kiedy ważne jest łączenie różnych technik lub elementów, aby uzyskać najlepszy wynik. Tu może powstać, kreować się coś nowego, a nad czym pracujecie, może nowe marzenia, pragnienia, dążenia, rozwój, ale może to być też nowy ty. Um, I jeśli ktoś wam coś proponuje, to nie wkładajcie tak wszystkiego do tego jednego koszyka.
Odmówcie wyboru jakiejś ścieżki, jeśli czujecie, że ona nie jest z wami spójna, że wam nie odpowiada. Bo istnieje naprawdę wiele sposobów, a nie tylko jeden, który może chce być wam narzucony. A, i można próbować, można doświadczać i odnosić lepsze efekty, jeśli zdecydujecie się na działanie w zupełnie inny sposób niż to, co wcześniej, albo niż ktoś, kto do czegoś chce was y, zmusić. Um, możecie znaleźć własne sposoby na stworzenie tego czegoś nowego. Kociołek jest tylko narzędziem. Narzędziem zarówno tworzenia tego nowego, ale też takiej głębokiej transformacji. Oczywiście to jest w zależności od sytuacji, która ma miejsce w waszym życiu. Więc uważajcie i nie wrzucajcie do tego kociołka byle czego. Kochani, dziękuję Wam serdecznie. To tyle, co ja mam na dziś. Bardzo szybko poszło. Pozdrawiam Was ciepło i do następnego razu. Pa!